Dobra. No to zagramy sobie kilka bitew tym obiektem, żeby zobaczyć, jak się spisuje. Dam tu przykokszoną załogę, widzowie. Nie, ale zagram teraz, dlatego że jak zagram po kupnie... Ej, czemu nie mogę? Zbyt mało łóżko. Aha. A kij z tym! Dobra, wrzucę jednak tą załogę. 3 per call. Damy sobie eksperymentalne HP.
Kamil S.
Damy dosyłacz. I co, damy to turbo? A, tu są pociski przeciwpancerne w ogóle. A tu są hity na złocie. Mało tych pocisków. Czy dałem polowe? A tylko damy tu na siłę ognia. No to gram. Sprawdźmy tego gagatka. Oj, przydałaby mi się intuicja. No spota? To. Nikogo nie ma. Aj! Nie da rady. Siema, nie zmarkowałem jeszcze. O, teraz w sumie schowałem tą górną płytę, tak mi się wydaje. Arta KD. Kurde, ogłuszony jestem. Jadę do miasta zaraz. Aha. No to niezły początek, wam powiem. <laughs> Ładuję złoto na te heaviki. Dobra, ciekawe, czy tu schowam kadłub. Udało się. Eseta się odbiła. Ale ja nie przebiłem, a VZ mnie przebiła we włas. No i co teraz? Połowy HP nie ma. Nic nie zrobiłem nawet. Arta przeładowała. Spróbuję tutaj. Weszło. 541, fajnie. Arta jest minus 2. Dobra, spróbuję się skontować, zobaczymy, czy Eseta mnie przebije. Odbiła się, strzeliła w bok. <clears throat> Czy Arta przeładowała magazynek? Ej, pojadę na tą miejscówkę, gdzie pojechali na filmie. Znaczy w filmie. Czyli tutaj dokładnie. Akurat te 30 tu gra. Mi się wydaje, że numerki mogą zejść poniżej 10 minut. Numerki bardzo szybko schodzą. A reszta może tak nie zejść szybko. Wydaje mi się, że reszta zejdzie następnego dnia. Ale to tylko moje dane z dupy, jak to się mówi. Angry Tacos. Jestem nowym graczem, jak zdobyć dużo złota? Kupowanie nie jest opłacalne. Konkursy, turnieje. Chyba to jest najłatwiejszy sposób. Gry wojenne. Ale dostał. Możemy utrzymać lewą stronę. Chociaż po HP aż tak świetnie to nie wygląda.
Mhm. Niestety, nie utrzymamy miasta. Jak gdybyśmy utrzymali miasto, chociaż na razie dobrze to wygląda, ale ze środka będą zaraz im pomagać. A, nie dostałem. Nie weszło. Mogę dać song request. Wychylam się na Skoda. Już miasto podjechało. Nie wiem, kurde, mam takie wrażenie, że muszę mieć stabilizator na tym czołgu, bo wychylam się i nie mogę strzelić. Jakoś tak rewelacyjnie nie czuję tego. <laughs> O nie. Jeszcze mnie przebił. Drugi raz. A nie, to Conqueror. Okej. No GG, pierwsza bitwa nieudana. Dobra, pierwsza bitwa słabiutka. Zobaczymy, co będzie dalej. Ładuj chochle. Na prawo lecimy. Ciekawe, czy często tutaj pada magazyn, amorek. Czy damy eksperymentalny? Ej, bez kitu, eksperymentalne turbo, dobry pomysł. Lesio, dam w kolejnej bitwie. Musisz mi przypomnieć, w razie czego. Czy zobaczę bitwę za punkty kanału? Później zobaczę, w takim sensie, że obecnie chcę grać nowym obiektem, a nie za punkty kanału oglądać, bo jest to ważny temat, a później nie będę mógł grać obiektem, bo będzie 15 obiektów na 15 obiektów w bitwie. A jeżeli ciebie nie będzie, to ci zwrócę punkty i na kolejnym streamie odbierzesz. Wytrzymałość modułu jest lipna. Mhm. Tak mi się coś wydaje. Kurde, gdzie on mnie przebił? O, od boku mnie przebił. Dobra, muszę sobie dać intuicję koniecznie na tym czołgu. I muszę dać sobie eksperymentalne turbo. Nie wiem, no te widzicie sami, jaki to jest wielki celownik, jak się wychylam. To jest moim zdaniem problem. Bo większość tych strzałów nie będzie wchodzić, jak widzieliście w poprzedniej bitwie.
Ja nawet myślę, żeby nie grać na stabilizatorze na tym, nie? To niby weszło, ale to też było takie 50 na 50. Teraz spróbuję eksperymentalne turbo, bo to trochę poprawi stabilizację. Ale chyba spróbuję też zestaw eksperymentalny HP, dosyłacz i stabilizator. Jak on się wychyli, to powinien dostać spota, co? No i dostał. Plus 5000 HP. No. No to ciekawe jak kaszczuj. Dobra, wjeżdżamy. Taka szybka bitwa, w której ciężko było o wynik. <laughs> Nie, no poważnie. Ależ pech. Wiadomo, mogłem to wycelować, ale no byłem pewien, że to wejdzie. Czasami mam wrażenie, że CS więcej odbija niż obiekt 907. Ale skok. Fajne w tym czołgu jest to, że ma dosyć wysokie uszkodzenia modułów i może uda mi się go podpalić. A i nie. STRV. No, ale mnie wkurza to działo, naprawdę mnie wkurza to działo. Już któryś taki strzał. Zobaczcie, jak jest wielki ten celownik. Czy polecam ten czołg, czy nie? Na razie jakoś mega nie polecam, ale teraz zmienię moje wyposażenie na takie. Dodam intuicję. Damy tu jeszcze strzał z biodra, gładką jazdę. Sprawdźmy teraz to. Siema World of Tanks. Ej, co jest? Nie mogę zagrać bitwy nim? Paliwa nie wlałem? Ej, a teraz czajcie te osoby, które grają sobie bitwę, wiedzą o aukcji, ale nie wiedzą o tym, że niektórzy streamerzy i różni tacy gracze dostali ten czołg na testy i teraz są takim: omg, ten event, już zapomniałem, już wystartował. Skąd on to ma? Oszukuje. Ma cheaty. Ciekawe, czy ktoś taki się znajdzie na tych randomach. Aukcją, no warsztat. Nie wiem, co ja mam z tą aukcją. Czy warto się spinać do nowego obiektu? No, jeżeli macie wydać cały swój garaż, sprzedać jakieś czołgi, to na pewno nie. Czołg jest okej, ale na razie jakiegoś wielkiego szału moim zdaniem nie ma. Dobra. E50M. Podpała? Nie. Ale w takiej miejscówce to chyba ten obiekt będzie oddawać. Wejdzie to? Dobra, to wejdzie. Nie no, w takiej miejscówce to obiekt będzie mocny. On nie powinien nic zrobić. No, tu wam powiem, że mi się już podoba ten obiekcik.
A, tu już nie. Tylko my przegramy górkę. Oj, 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 oj. Nie przebiłem tego. Powinno E57 zginąć. On mnie staranuje. Zostaw mnie. Dobij go, dobij go. Dobrze. Jestem trochę ślepy, bo nie widziałem tego, co się dzieje. A to było dosyć oczywiste. No, ale ten setup jest chyba już o wiele lepszy. Takie jedno głupie, eksperymentalne turbo, a czuję się, że ten celownik jest przyjemniejszy. Kurde. Dobra, spróbuję się Wiecie, jaki jest problem? On jest wyżej niż ja i on może mnie przebić z palcem, nie powiem gdzie, po dachu, bo mój dach jest bardzo słaby. Praktycznie wszystkie dziesiąte tiery mogą mnie przebijać po daszku. Ale siedzi. A on mnie przebił po dachu pokrywy silnika. Mi się wydaje, że on ma jakieś pojedyncze działo albo ładowę. Ale pytanie, co ja powinienem zrobić, bo jestem na strzał. <laughs> Nie złapię tu przestrzału na górkę na nikogo chyba. Chyba że ten by podjechał. Ale wątpię. A my odbijamy górkę, widzę. Czy grać turbo... O kur... Ej, jak koncept go olał tak? On przejechał sobie bez spota. Halo? Koncept? On go nadal nie widzi. Chłopie, gdzie twoja piękna linia włosów? Masz więcej Zastanowskiego niż ci się wydaje? No tam lekkie zakole, ale to przez to, że kamerka jest tak ustawiona. Karol dziś sprawdzał jarzmo i Jagoda się wbija. Moim zdaniem, okej, ludzie sprawdzają jarzmo. Jeżeli jarzmo będzie twarde, no to kto będzie strzelać? Jeżeli po dachu każdy czołg przebija zasadą trzech kalibrów, plus jeszcze mamy włas. Aż takiej rewelacji to petardy nie ma, nie? Nie, ja nie trafię takiego niskiego numerku. Mój numerek to będzie powyżej 2000, myślę. Ze względu na to, że ja będę chciał się wydać ze schematów. Wydać. Wypróżnić. No, z tego co ja zrozumiałem, to Wargaming popełniło błąd deweloperzy z pancerzem jarzma i dzisiaj to zmienili, dlatego ten pancerz na jarzmie jest inny. Żeby ludzie nie kupili i nie dostał nerfa od razu potem.
Nie, nie, tutaj na razie fajnie się strzela do nich. Mogę ładować hajki na niego, wiem, ale jakoś nie było czasu. Nie ma znaczenia, na jakim EU jesteście, jeżeli chodzi o warsztat. Nie powinno mieć to żadnego znaczenia jak coś. Nie wiem, czy... Nie, no z tyłu nikogo nie ma. Dobra, to była słaba wymiana. To było bardzo słabe. Oni przejeżdżają tu. Mouse jedzie? Okej. Będzie co farmić. Zostawiam sobie apteczkę na drugi strzał od arty chyba. Aj. Ale myślę, że tutaj może być ciężko się utrzymać. Mamy WZ z tyłu, to jest jeden z plusów. Ej! Halo! <laughs> Podpaliłem go. Nie, nie, nie. Arta mnie dobija. Oj. Zdążyłem. Ale Rhino. Ale bardzo dużo za to zapłacił. Tak mi się wydaje, że z tysiaka HP stracił za to. Niedosyt jest. Zła wymiana z Minotauro, bardzo zła. I może bym przeżył tu dłużej. Na pewno bym przeżył. Według mnie ten czołg jest lepszy niż obiekt 780 jak coś. Na pewno. A czy ten czołg jest bardzo dobry? Wydaje się być okej, dobry, ale aż taka topka chyba to nie będzie. Czemu bez siatki maskującej? No nie wiem, jakoś tak się nie zdecydowałem. Myślę, że dam radę bez siatki, bo czołg, jak na czołg ciężki, ma dobry bazowy kamuflaż. On wjeżdża. Nie, jak to poleciało w ogóle? <laughs> A miało wszystko wchodzić, a akurat ja się odbiłem. Patrzcie, cała dolna płyta by tu była. Dobra, weszło to. RHM. Ja go wychylam.
Kurde, był tak idealnie dupeczką, a on się odwrócił bokiem i go nie przebiłem. Jeszcze gry mnie strzelił, ale pech. Mi się podoba w tym czołgu to alfa, nie? Bo to serio, to jest fajne. Za tyle strzelać? Kurde. Tylko trzeba przebijać, nie? To dzisiejszy narybek z aukcji. A jaki ten ma numerek? 2 5 2 4 5 5 4. Jak nasz obiekt podjedzie, wypchniemy STB i grilla, to ja będę mógł coś więcej próbować. O, grilla nie ma. STB-ka też. Kurde, nie sfokusowaliśmy jednego, szkoda. STB i grill nie podjadą, nie? Pierwsze wrażenia. Grałem już na koncie prasowym. Czołg jest dobry, ale nie wydaje mi się, że jest najlepszy, nie? Na pewno grałem ze złym wyposażeniem na początku, to jednak eksperymentalne turbo i HP dużo zmieniają, w szczególności turbo. To działo mi się nie podobało przez pierwsze bitwy. A teraz jest lepiej, jest lepiej. I też ważne są perki na celność te wszystkie. Strzał z biodra, kontrolowana jazda? Jak się nazywa ten drugi perk na celność? Oła. Aj. Strzelił. Gładka jazda, o. Tak jest. Wiedziałem, że coś źle powiedziałem. Kurde, w tego STB-ka bym strzelił. Ładnie to siedzi. Nie wiem, czy powinien stać na górze, czy jechać po tego grilla. No ale chyba nie zdążę i tak. Dobra, ja gram E6 jak coś.
Why are we still here? Just to suffer? Every night.